Dzień dobry, witam Państwa. Ja chciałem powiedzieć, że dzisiaj mamy taki wyjątkowy dzień, który polega na tej wyjątkowości swojej, na tym, że... <laughs> No dobrze, jest po prostu rano, jestem jeszcze trochę zaspany.
Jestem. Witajcie.
Dzisiaj dowiemy się, czy faktycznie nasza dzidzia druga będzie chłopcem, czy będzie dziewczynką, bo już będzie wiadomo.
Jest już starsza ciąża, więc dzisiaj potwierdzamy.
Wtedy było wiadomo na 60%, bo że wiecie, zrobiliśmy imprezę.
A nie 65?
Na 60, na 60.
A.
Zrobiliśmy imprezę i w ogóle, ale dzisiaj tak naprawdę okaże się, czy tak faktycznie jest. Teraz idziemy, Ola musi oddać siki do badania i jeszcze będzie pobierana jej krew. Ja nie wiem po co, ale tak trzeba robić co miesiąc w ciąży.
No bo co miesiąc mniej więcej się właśnie robi takie badania kontrolne, żeby zobaczyć, czy muszę dalej przyjmować leki, czy mam odstawić leki. Na przykład teraz odstawiłam ten tardyferon na żelazo jakiś czas temu, ale trochę boli mi głowa, więc nie wiem, czy to objaw ciąży po prostu, czy też po prostu kwestia czegoś innego, w sensie właśnie tego żelaza, że może już mi brakuje hemoglobiny, więc zobaczymy. Zobaczymy też jak z moją tarczycą, ale cały czas jestem na lekach, więc powinno być ok, bo mam lekką niedoczynność. Znaczy ostatnio właśnie nie miałam, mam bardzo dobre wyniki, więc zobaczymy, jak będzie tym razem.
Intro.
Intro.
Met your eyes, razor sharp, cut right through the crowd. I don't even want to know your name. I just wanna keep you to myself. Stay with me or leave me be. I want you all too bad. We're strangers in the night. We're in a strange delight.
Mały słodziak. Idziemy, słuchajcie, mam nadzieję, że będę przyjęta na czas, bo ostatnio czekałam chyba z 20 minut i dusiłam się w maseczce co na czczo. No i rozumiem, że czekają tam inne panie ciężarne, ale każdy ma swoją godzinę i o swojej godzinie nie byłam przyjęta, więc nie rozumiem, po co te zapisy. Medicover, nieładnie. Nie wiem, czy będę u was rodzić. W każdym razie idziemy i mam nadzieję, że będę o swojej godzinie. Jestem już po badaniach w Medicover. Opowiadałam Wam, tylko musieliśmy to wyciąć, bo był bardzo duży wiatr, o tym, że poprzednim razem niestety było tak, że mimo, że byłam na jakąś konkretną godzinę umówiona do punktu pobrań dla pacjentek w ciąży, to niestety musiałam czekać około 20 minut w maseczce. Było mi bardzo duszno, tam słychać Lyrę, która się bawi na dywanie i trochę pełza w sumie.
Ona tak po prostu robi.
Tak. I słuchajcie, dzisiaj było dużo lepiej, ponieważ dzisiaj weszłam na czas, nie było w ogóle kolejki. Jedyna kolejka, w której czekałam, to do recepcji, bo też nie upomniałam się, że jestem w ciąży, więc tego jeszcze nikt nie widzi. Także było dzisiaj spoko, nie bolało, poczekałam i wyszliśmy z Kamilem. A teraz, skoro już nie muszę być na czczo, będziemy jedli śniadanko i na śniadanko dzisiaj mamy sałatkę, którą wczoraj przygotowaliśmy razem. Był to mój pomysł, ale Kamil też mi pomagał.
Oj nie, kotek, bez przesady razem. Ty ją zrobiłaś, no.
No razem, ty też pomagałeś.
Ale ja tak mało, że to tylko tam wiesz, to naprawdę, to nie można powiedzieć, bo ja jestem w ogóle z ciebie dumny, bo to chyba jest jedna z nielicznych rzeczy, które ty robisz, jeżeli chodzi o jedzenie.
Dobrze, i teraz chcielibyśmy Wam podać przepis. To jest dość popularna sałatka. Niektórzy nie mówią sałatka żółta, więc pewnie większość z Was zna, ale może niektórzy nie, a jest rewelacyjna.
Poprosimy przepis, Olciu.
Więc, moi drodzy, potrzebujemy jajek. Jeżeli chodzi o ilość, no to najlepiej, żeby wszystkiego było mniej więcej po tyle samo. Chyba że coś lubicie mniej, a coś bardziej. Na przykład ja mniej lubię ananasa, który jest w tej sałatce, bardziej lubię ser żółty czy tam jajko. I teraz kroimy drobniutko. Jajko gotowane. Jajka gotujemy tak, że wsadzacie do wody jajka i potem od momentu zagotowania gotują się 8 minut na ogniu. I potem tak, kroimy ser żółty również taką kosteczkę, ananasa również w kosteczkę. Gotujemy lub pieczemy kurczaka. Ja polecam gotowanego, bo jest taki bardziej soczysty. Również kroimy go te takie małe kawałeczki. Wrzucamy kukurydzę z puszki oczywiście odsączoną z tego całego, no wiecie, z tego co tam sosu, czy co to tam jest do tej kukurydzy. I do tego dla smaku i możemy posypać szczypiorkiem, ale najważniejszy składnik to również jest majonez, który my dodaliśmy w wersji light, żeby był bardziej zdrowy niż niezdrowy. Majonez mieszamy, no tam majonezu, żebyście też nie przesadzili, trochę soli, trochę pieprzu i mamy gotową sałatkę. Oczywiście mieszamy i jemy.
To zabieramy się do jedzenia.
Smacznego. Ale dużo już.
No i to jest ten taki piękny moment, kiedy ja już wiem. <laughs>
No właśnie chciałam powiedzieć, że minę ma pani taką, jakby to nie był chłopiec.
Ja już wiem. Ja już... Tak?
No taki szok, ale nie, może się wydawać, maseczka jest.
<laughs> Zapowiedzieć?
No.
Uwaga, uwaga, uwaga.
Chociaż nie, może najpierw parametry.
Parametry, dobra.
Tak, to wszystko co inne tam.
<laughs> Dobra.
Tu jest głowa, tu noga, to zawsze tak pani opowiada. To brzuch?
To głowa. Tutaj mam sploty naczyniówkowe ładne.
A.
Tadam, tadam. <laughs> Dobrze. Tutaj serduszko, brzusio. Żołądek ładnie widać.
Kość udowa. 133 gramy. Tu stópki. Dwie. I rączka jedna. Paluszki. Druga. Też paluszki. Widać. No i dochodzimy do tego punktu,
A dzisiaj do nas, słuchajcie, przyszli goście, babcia i pradziadek. I to jest dla mnie takie dziwne, słuchaj, mama i dziadek.
Pradziadek. Pradziadek.
<laughs> Dziadek włosy poprawia.
Pradziadek. Pradziadek.
Dokładnie, wąsy. Ej, dziadek, zaraz będziesz uczestniczył w tak zwanym gender, jak to Olsia mówi?
Reveal.
Gender reveal. Mamy balon i ty poznasz płeć drugiego dziecka. Być może już wiesz, jaka jest, ale nie do końca, bo to będzie taka... Trzeba będzie rozbić ten balon i wtedy tak, jak jest niebieski, to chłopiec, a jak różowe wyleci, to dziewczynka. No drugie dziecko, to które jest tutaj, u Oli. Dobra?
Jeszcze raz, co mam zrobić?
A znasz się na tych...
Przebić balon.
Przebić.
Tak.
A znasz niebieski i różowy?
Koloru nie rozróżniam.
To jest różowy.
To różowy.
A to niebieski.
Tak. A to jest niebieski.
Sweter.
Tak, to co?
Jak będzie niebieski jak twoje ubranie, to znaczy, że ten, to znaczy, że chłopak.
Armani, znaczy ten. Armani.
To jest Armani?
No Armani, AJ, Armani jeans.
Różowe, różowe będzie. Znaczy tu.
<laughs> Wybierzesz.
Nie, to się nie wybiera, po prostu przebijemy i zobaczymy, co wyleci z niego.
No to zobaczymy.
Chciałem powiedzieć, że mama, znaczy Olcia właśnie wykorzystała swoją mamę, żeby jej zrobiła jedzenie i mówi tak do mamy: mamo, może mi przekroisz te bułki? Stare, stare czasy sobie przypomniałaś?
Tak.
A mamcia kroi córeczce.
A babcia już smaruje, już też widzę, jakby można.
Smaruje elegancko wszystko.
Będzie nierozmrożone.
Jest balon już.
Nie.
Można kuć, tak?
Jeszcze nie, jeszcze nie, za wcześnie.
Czekaj, jeszcze nie. Więc teraz słuchajcie, dowiecie się, jaka na 100% jest płeć dziecka. Czy potwierdziło się, że to będzie synek, czy też może będzie to jednak dziewczynka, czyli córka.
Balony tutaj są i różowe, i niebieskie.
Tak, i teraz jeżeli będzie w środku dziadek niebieskie, to znaczy, że chłopiec, a jeżeli różowe, to dziewczynka.
Dobrze. Już można?
3, 4.
gdzie już jednoznacznie widzimy ptaszka i jajka. Więc jest chłopak!
Fajnie.
Oczywiście. By się wszystko zgadzało.
Już? Już? To celowo to zrobiliście.
No i to chłopiec czy dziewczynka?
Ja nie mam koloru, nie odróżniam.
Ale chłopiec czy dziewczynka?
Ja wolę chłopiec.
No to chłopiec!
No to chłopiec, jak wolisz.
No to chłopiec!
Tak?
<laughs>
<laughs>
To nie kasa, dziadek, nie zbieraj.
<laughs> Na pamiątkę.
A to tego balona.
A, to z tego, tak?
<laughs> Tutaj został.
Fu.
I teraz bałagan jest.
O, to się posprząta.
Bałagan.
I tutaj wystaje <laughs> rzeczywiście. Cały czas. I to tak jednoznacznie pokazuje już teraz.
Mhm.
Już nie ma wątpliwości, że rzeczywiście jest chłopakiem.
Super.
Ja coś słyszałam, że już jest imię ustalone chyba, tak?
No właśnie szukaliśmy imienia, to był odcinek, gdzie szukaliśmy imienia. W zasadzie odrzucaliśmy, wybieraliśmy, które są do, jakby takie do rozważenia.
Mhm.
I już mamy, ale to powiem pani, jak już skończę to nagrywać.
<laughs> Dobrze.
Bo tego odcinka jeszcze nie było, wy to zobaczycie później.
Okej.
Pani doktor teraz.
Czyli będę miała troszkę przedsmak. Fajnie.
Spoiler.
Super. Ekstra. Bardzo fajnie. No więc zobaczymy jeszcze, jak tutaj rozmiarowo chłopak. Jeżeli chodzi o długość od głowy do pupy, takie mniej więcej 87 mm.
Mhm. A ile waży? A nie było już. Nie, nie.
Jeżeli chodzi o masę, to mamy 133 dokładnie.
133. A, było, dobra.
Jeszcze nereczki, kręgosłup. No pięknie. Tutaj widać.
No widzę teraz.
<laughs> Bardzo wyraźnie, naprawdę. Dziękuję.
Bardzo się cieszymy, że mogliśmy podzielić się z wami już na 100% płcią naszego dziecka, a właściwie naszego synka. I już teraz, no jak widzicie, nie było wątpliwości. Widać, ciąża jest starsza, więc nie ma żadnych wątpliwości, jeżeli chodzi o płeć. No raczej się już nie zmieni.
Chłopiec, chłopiec.
Tak, no jakby już, tak jak widzieliście, <laughs> chłopiec.
Widać było.
A my dzisiaj czekamy. Jest dzień, w którym kończymy tego vloga. To jest dzień, kiedy mam próbny makijaż ślubny. Przychodzi do nas Dominika i to będzie w kolejnym filmie, który już jutro pojawi się na naszym kanale od momentu publikacji tego filmu. Lecimy do Niuni
Chociaż ona sobie leży po prostu na brzuszku i tak sobie mruczy.
i buziaczki.
Ale idziemy do niej. Ciao!
Pa!
A, ten odcinek będzie jutro o 17:00.
Tak, mówiłam.
A.